Szanowni Państwo, proszę nie odchodzić za daleko. Zaraz ruszamy z dzisiejszym piłkarskim spektaklem. Witamy Państwa serdecznie przed dzisiejszym spotkaniem, które wraz z Państwem zgromadzonymi przed telewizorami obejrzymy wspólnie. Witają Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Zapraszamy wszystkich Państwa bardzo serdecznie na ekscytujące spotkanie z naszą Ekstraklasą. W tak ważnym meczu spodziewamy się, że emocje sięgną zenitu.
Tak, Tomku, bardzo się cieszę na dzisiejsze spotkanie i mam wielką nadzieję, że obie ekipy dostarczą nam tu mnóstwo emocji.
A tak wygląda jedenastka Motoru Lublin. A więc zagrają jeden cztery trzy trzy z parą skrzydłowych.
Powiedziałbym, że dość konserwatywnie, ale jak się ma w środku ataku wysokiego napastnika, to takie ustawienie może się sprawdzić, zwłaszcza gdy skrzydłowi potrafią dokładnie dorzucić piłkę. Zobaczymy, czy ta trójka w środku pola nie będzie zbyt osamotniona, bo na papierze wygląda to bardzo ofensywnie.
Widzimy teraz skład gości na to spotkanie.
Widzimy, że sztab szkoleniowy zdecydował się dziś na ustawienie trzy cztery trzy. Wkrótce przekonamy się, czy trójka w linii defensywnej to dobre rozwiązanie na to spotkanie.
Thank you. Enjoy the game.
Dosyć gadania. Zaczynamy grę. Przerzuca piłkę nad linią obrony. Ładnie rozwijają ten atak.
Co teraz? Uwaga, słupek! Piłka w grze!
Przyznam, że przy tym uderzeniu sądziłem, że piłka wyląduje w bramce. Bardzo blisko było prowadzenia, niestety tylko obramowanie. Popatrzmy, ależ teraz okazja.
No nie, ponownie zabrakło centymetrów. Chyba trafi! No i zobaczymy, czy stworzą sobie dzisiaj jeszcze podobne sytuacje.
Drużyna przeciwna na pewno będzie od tej pory bardziej czujna.
Dobry teraz atak na piłkę. Ładnie przesuwa się w pobliże bramki. Będzie chyba szukać decydującego dogrania. I teraz uderza. Dobrze teraz przeszkodził.
Skuteczny blok, ale piłka wciąż w grze. Na chwilę oddaliło się zagrożenie, ale popatrzmy, jak dalej rozegrają tę akcję.
Strata, przejmują piłkę rywale. Na skrzydle ma sporo przestrzeni. Udało się sięgnąć bramkarzowi. Przenosi nad poprzeczką. Będzie korner. Krótkie rozegranie stałego fragmentu. Tak, ten pressing się opłacił. Będzie bardzo groźnie. No, mnożą się niecelne podania i straty. Bardzo nerwowy okres tego meczu.
Sporo niedokładności wkradło się do gry.
Teraz zapowiada się interesująco. Teraz szansa na groźną wrzutkę. Wyłapana piłka po tym strzale.
Nie było tu większego zagrożenia. Piłka prosto w ręce.
Bardzo pasywnie teraz grają. Drużyna przeciwna może przycisnąć. O, to musi wpaść! Bardzo mocny strzał, ale tylko słupek i to od tej złej strony.
Aż zatelepało bramką parę centymetrów celniej i byłby piękny gol.
Jesus Jimenez. Jesus Jimenez. Powoli teraz, cierpliwie podają piłkę, czyhają na błąd. Może spróbować dośrodkowania. To może coś być? Uwaga, strzał! Ależ teraz popis w wykonaniu bramkarza. Wrzutka w pole karne. Out dla Motoru. Motor coraz bliżej bramki drużyny przeciwnej. Rzut rożny dla Motoru Lublin. Potencjalna szansa na objęcie prowadzenia. Popatrzmy raz jeszcze. To mógł być gol. To powinien być wręcz gol. Takich okazji nie można marnować. Wrzutka w pole karne. Doskonała postawa w obronie. Podręcznikowe wręcz przerwanie akcji.
Mają teraz szansę na kontrę.
Uwaga, nie może dopuścić do straty. Przy piłce Motor Lublin. Ładna piłka w uliczkę. Powiedzieć, że trochę zabrakło do szczęścia, to nic nie powiedzieć.
Odległość spora, ale to nie usprawiedliwia takiego pudła.
Drużyna Motoru przechodzi w okolice pola karnego. A jednak strata, a mogło być groźnie w tej sytuacji.
Mądrze teraz, dobrze się tutaj zastawia, by zaczekać na wsparcie.
Utrzymuje piłkę, nie da się jej zabrać.
Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Do regulaminowego czasu gry doliczamy minutę. Sędzia zaprasza graczy na przerwę. Mają teraz kwadrans na omówienie taktyki. Zatem gramy. Zasiądźcie Państwo wygodnie w swoich fotelach i trzymajcie wraz z nami kciuki, by po przerwie wreszcie zobaczyć dobre widowisko.
A przynajmniej dużo, dużo lepsze niż w pierwszej połowie, bo dotąd to był jednak hmm, dramacik. Jestem przekonany, że teraz musi być ciekawie.
Ma kilka wariantów podania piłki. Nieźle napędzają tę akcję ofensywną. Ależ zmarnowana okazja! W sytuacji sam na sam nie jest łatwo obronić. Tym większe brawa dla bramkarza, że złapał tę piłkę. Atak pozycyjny. Szukają okazji, by objąć prowadzenie. Szansa! Czy przełamie impas? Tak, proszę Państwa, gol! Tym trafieniem melduje się w protokole sędziowskim. Mamy otwarcie wyniku meczu.
Spójrzmy raz jeszcze na dośrodkowanie, które umożliwiło ten strzał. No i dobry strzał głową. Czy w tej sytuacji golkiper mógł zrobić więcej? Raczej nie. Obejmują prowadzenie. Przygotowanie do spotkania przynosi owoce. Cieszy się trener, ale to przecież jeszcze nie zwycięstwo. Ważny jest wynik po ostatnim gwizdku.
Długo musieliśmy czekać na tę bramkę. Zapowiada się ciekawa końcówka.
Jesus Jimenez. Tak, teraz cierpliwie budują atak pozycyjny. Ech, nic z tego jednak nie będzie, bo teraz niepotrzebna strata. Mają teraz okazję, by szybko wyprowadzić atak. Próbuje z dystansu. Może być ciekawie. Na razie sytuacja opanowana, ale zaraz będzie rzut rożny.
To było dobre rozwiązanie, choć wciąż jeszcze muszą bronić się przed rzutem rożnym.
Daleko dogrywa w pole karne. Oj, niezbyt dobre to wybicie. I tym odbiorem udaremnia atak drużyny przeciwnej. A teraz kontratak. Jak to rozegrają? Aj, za mocno. Drużyna przeciwna od autu. Sztab szkoleniowy postanowił przeprowadzić zmianę. Zobaczymy, jak wpłynie to na obraz gry. W terminologii tenisowej to taki niewymuszony błąd. Nieudanie teraz.
Can the owner of the red hatchback blocking the emergency exit please return to your vehicle immediately?
Strata.
Thank you.
Jeszcze dwadzieścia minut tego spotkania, plus doliczony czas gry. Coś wisi w powietrzu. Ładnie przesuwają grę do przodu. Piłka za linię obrony. Teraz mogą się rozpędzić. Nic z tego nie będzie. Przechwyt. Są niezłe możliwości rozegrania piłki. Nie, nieudana ta akcja. Teraz muszą walczyć o odzyskanie piłki.
O, nieźle prowadzą tę akcję. A i niewiele tam zabrakło. Troszkę bliżej i powiększyliby przewagę.
Tak, groźnie uderzył, zostawili mu trochę miejsca i musiał skorzystać z okazji.
Czas dokonać roszad w składzie. Zaraz dojdzie do zmiany. Ładnie teraz napędzają swoją grę. O, teraz świetny pressing. Mają piłkę blisko bramki. O, piłka wpadnie! Dobra obrona, strzał wyłapany.
Kiedy piłka leci prosto w twoje ręce, trzeba się postarać, żeby jej nie złapać.
Jeszcze tylko pięć minut i aż pięć minut, bo jednobramkowe prowadzenie łatwo stracić w końcówce. Może zabić ten mecz! Skuteczna obrona wyjaśnia sytuację.
No, gdyby to wpadło, byłoby już po meczu. Do końca wprawdzie niewiele, ale jeśli uda się wywalczyć remis, to także dzięki tej interwencji.
To chyba tchnęło w drużynę nowe siły. Popatrzmy. Odebrał tę piłkę jak na treningu. Jest potwierdzenie. Będziemy mieli dwie minuty doliczonego czasu gry. Uwaga! Nie może tego zmarnować! Tak jest! Bramka! Drużyna przeciwna musi teraz odrobić stratę dwóch goli. A spotkanie ma się ku końcowi.
Mamy na powtórce jak na dłoni. Wspaniałe podanie, aż się prosiłoby to wykorzystać. Ale trzeba podkreślić, jak dobry był to strzał. Piłka idealnie siadła na nodze i pomknęła do bramki jak rakieta. Fantastyczne uderzenie.
dwa do zera. Wznawiamy grę. Sędzia gwizdże po raz ostatni. Zespół gospodarzy wygrywa ten mecz.
Świetna dyspozycja w dzisiejszym spotkaniu przełożyła się na dwubramkowe zwycięstwo. Myślę, że sztab szkoleniowy będzie zadowolony.
Z pewnością zbierze dobre oceny od wielu ekspertów po tym spotkaniu.
Świetnie mu się dzisiaj ten mecz ułożył. Zdobył ważnego gola, pomagając drużynie wygrać. Oczywiście zapytany zapewni, że najważniejszy był dla niego wynik zespołu, ale nie ukrywajmy, ta bramka na pewno sprawiła mu sporą satysfakcję. Ma wszelkie prawo się cieszyć.
Dosyć gadania. Zaczynamy grę. Chyba trafi! Bardzo pasywnie teraz grają. Drużyna przeciwna może przycisnąć. Z tego, mo- Z tego może coś być. Ładna piłka w uliczkę. Powiedzieć, że trochę zabrakło do szczęścia, to nic nie powiedzieć.
Odległość spora, ale to nie...
Szansa! Czy przełamie impas? O, nieźle prowadzą tę akcję. Uwaga! Nie może tego zmarnować!
Dosyć gadania. Zaczynamy grę. Szansa! Szansa! Czy przełamie impas? Tak, proszę Państwa, gol! Tym trafieniem melduje się w protokole sędziowskim. Mamy otwarcie. Jest. Uwaga! Nie może tego zmarnować! Uwaga! Nie może tego zmarnować! Tak jest! Bramka! Jest potwierdzenie.